Sen srebrny Salomei podejmuje wątki historyczne, podejmuje wątki stosunków między Polakami i Ukraińcami. Tuż przed pierwszym rozbiorem Polski, mamy rok 1769. Historia wymusza na bohaterach pewne decyzje. Ale tak czy owak jest to historia romansu tragicznego. Opowiada o tym, jak ludzie starali sobie poradzić z tym, co nagle ni z tego, ni z owego wyrosło. Opowiada o tym, jak Ukraińcy postanowili przerwać pasmo okrucieństwa polskiego i w jaki sposób Polacy stosunkowali się do swojego okrucieństwa i w jaki sposób się stosunkowali do tego, co Ukraińcy wyczyniali z dworami szlachty, w jaki sposób wyglądało to piekło tak naprawdę polsko-ukraińskie. Właściwie ta historia umarła razem z rozbiorami polskimi. Ona cały czas potem w XIX wieku funkcjonowała. Cały czas Polacy z Ukraińcami mieli problemy, Ukraińcy cały czas nienawidzili Polaków. Polacy uważali, że to Ukraińcy, że tak powiem, nie mają prawa do swojej wolności, do Ukrainy, wolnej Ukrainy. Nie umieliśmy się w ogóle dogadać, ale nie już ta historia oficjalna, podręcznikowa historia tak naprawdę nie była obecna, bo większe były problemy. Były problemy tego, że mamy zaborców, były problemy walki o własną niepodległość, więc nic z tego nizowego całość tych olbrzymich, strasznie trudnych spraw została zamieciona pod dywan i do tej pory spod tego dywanu nie została, że tak powiem, została ujawniona. Więc dzisiaj, właściwie 250 lat po tamtej historii, cały czas to stanowi dla nas tajemnicę. Cały czas to życie codzienne na Ukrainie zupełnie nie wizualizuje się w naszej pamięci, takiej zwykłej pamięci ludzi, którzy chodzą po ulicach i sobie zastanawiają się, ach, jak to jest podczas tej wojny rosyjsko-ukraińskiej, co tam się dzieje w Donbasie. Nie przychodzi nam do głowy to, w jaki sposób my jesteśmy odpowiedzialni za na przykład rozpad Ukrainy na dwie części i jak tak naprawdę, co by się stało, gdyby ten konflikt urósł. Nie wiemy, skąd się wziął Wołyń, nie wiemy, skąd się wzięły rzezie i dlaczego bandy UPA tak, a nie inaczej wypowiadały się, czy postępowały z Polakami. Nie znamy tej historii, ta historia jest tajemnicą. I właśnie o tym opowiada Sen srebrny Salomei. Opowiada, co tak naprawdę działo się, co jest naszym demonem i co nie pozwala nam spokojnie spać, kiedy myślimy o tym, jak poważne sytuacje dzieją się za naszą wschodnią granicą i jak naprawdę mocno dotyczą one nas samych.
Pod czerwonym pożarem! Serca nasze pod strachem! Duchy nasze pod czarem!